Bohaterowie, którzy nazwali się Miraculersami, pomagają nam rozwiązać też problemy niezwiązane z Akumą. To wszystko na dziś. Chcecie usłyszeć więcej bohaterskich newsów? Bądźcie z nami!
Po prostu super, Alia!
Tak, ale każdy by tak umiał. Ja wolę prawdziwe dziennikarstwo. Chcę mówić, jak ciężko być superbohaterem, jak ciężko ćwiczymy, żeby się rozwijać i unikać przemiany zwrotnej. Wyjaśnić, jak zwiększyłaś moc Miraculów, zmieniając ich formę. A mogę tylko zdradzić ułamek tego, co wiem.
Inaczej odgadliby, że jesteś superbohaterką.
No wiem, ale znasz mnie. Chciałabym powiedzieć prawdę, całą prawdę.
Wolałabyś, żebym nie dała ci Miraculum?
Żartujesz? Lubię być superbohaterką. Byłabym zła, gdybyś mnie nie wybrała.
Nie wiedziałabyś nawet.
To niemożliwe. Mam w oczach wykrywacz kłamstw. <laughs>
Dziękuję.
Na zdrowie, chłopcy.
Adrien Agreste? Moje kondolencje.
Dziękuję.
Twój ojciec był wielkim bohaterem.
Dziękuję.
Powinieneś wystąpić kiedyś w filmie.
Dzięki, ale nie chcę zostać aktorem. Ani aktorem, ani modelem. Nikim sławnym.
Wszystko gra, stary?
Ta, jasne. Ludzie są mili, ale czasem chciałbym mieć zwyczajne życie, w którym nikt się na mnie nie gapi i nikt nie wie wszystkiego na mój temat. Proszę!
Widzisz? Te lody są jak ja. Na twój widok od razu się rozpływam.
No, możesz wziąć moje. Proszę, zrób mi przyjemność. Jesteście słodcy. Adrien Agreste i Marinette Dupain-Cheng. Uwielbiam was!
E, dzięki.
To ja dziękuję, że jesteście.
Marinette i Adrien, najsłynniejsza para w Paryżu.
Marinette i Adrien, para, która skradła wszystkie serca.
Czy pani córka to niunia Adriena Agresta?
Jak pan śmie tak mówić o mojej córce?
Podaj mi słuchawkę. Ostrzegam, jeszcze jedno pytanie o moją córkę i...
Mamo, tato, co się dzieje?
E, e, nic takiego. E, wszystko w porządku, skarbie.
Mamo, mówiłaś, że ktoś ma o mnie tak nie mówić. Co usłyszałaś?
Wolałabym nie powtarzać.
Kto to był?
Nie wiem, czego ci ludzie chcą, ale ich znajdę i dam im...
Tom, nie wiesz kim, ani gdzie oni są.
Nic nie rozumiem. Powiecie mi, co się dzieje?
Zamknę piekarnię.
I tak w końcu się dowiesz, więc lepiej zobaczmy to razem, żebyśmy mogli o tym porozmawiać.
Ciekawi was co u Adriena Agresta, syna projektanta, który ocalił Paryż? Bo ja wiem, Vincent Sekret zna wszystkie tajemnice. Taki Adrien był dawniej. Ładny, bogaty, znany chłopak. Miał ładną, bogatą, znaną dziewczynę i ładnego, bogatego, znanego ojca. A teraz, kiedy ojca zabrakło i nie może mu świecić dobrym przykładem, Adrien stał się szarym nikim i dzisiaj Chloe Bourgeois zajęła jego miejsce. A nastoletni były gwiazdor zadaje się z mierną modową amatorką. Podoba ci się Vincent Sekret? Dawaj lajka i subskrybuj. Dziękuję sponsorowi Tsurugi Auta Elektryczne.
Taki Adrien był dawniej, stał się szarym nikim. Zadaje się z mierną modową amatorką. Modową amatorką. Amatorką.
Ten gość kłamie!
Ale to nie wszystko. Wrzucił nowego posta.